Rosyjski ceniony system obrony powietrznej S-300 właśnie został zniszczony, a to jedynie preludium. W imponującym pokazie siły izraelskie F-35 zniszczyły trzy irańskie baterie S-300 produkcji rosyjskiej pod koniec października, pozostawiając irańskie niebo całkowicie otwartym i podatnym na ataki. Atak nie tylko ujawnił słabość Iranu, ale także zawstydził Rosję. Systemy te miały być szczytem rosyjskiej myśli technicznej, a jednak uległy pod naporem nowoczesnego sprzętu wojskowego. Jeśli S-300 nie radzi sobie z izraelskimi atakami, to co to mówi o zdolności Rosji do obrony własnej przestrzeni powietrznej w obliczu dominacji zachodniej siły ognia? To nie był tylko atak, a oświadczenie. Jak izraelskim F-35 udało się pokonać rosyjską technologię wojskową i co to oznacza dla jej przyszłości? Rozłóżmy nasze rozważania na czynniki pierwsze. Zniszczone w Iranie S-300 były rosyjskimi S-300 PMU-2, wersjami eksportowymi rodzimych S-300, a więc cechującymi się nieco niższymi możliwościami operacyjnymi, podobnie jak większość systemów eksportowych. S-300 przez długi czas były uważane za jeden z najskuteczniejszych systemów przeciwlotniczych na świecie. S-300 zostały opracowane w latach 70., gdy Rosja była jeszcze znana pod nazwą Związku Radzieckiego. S-300 weszły do służby w latach 80. jako system rakietowy średniego zasięgu. Założenie było proste. Tradycyjne systemy obrony powietrznej miały głównie charakter stacjonarny i wymagały dużo czasu na przygotowanie, by osiągnąć maksymalną efektywność. Kiedy S-300 były opracowywane, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich posiadał już system rakietowy dalekiego zasięgu. Starzejący się S-200, mogący razić cele z odległości 190 mil. Pierwsze wersje S-300 zaczynały od zasięgu 60 mil. Początkowe ograniczenia zasięgu S-300 nie trwały długo, ponieważ Związek Radziecki szybko poprawił wydajność systemu. S-300 wyróżniał się wśród systemów z tego okresu możliwością szybkiego przemieszczenia po wystrzeleniu pocisku, przy jednoczesnym zachowaniu znacznych możliwości przeciwlądowych i przeciwrakietowych. Oznaczało to, że wróg musiałby przeprowadzić dewastujący atak wyprzedzający, czego wiele państw nie mogło wówczas dokonać. System był mobilny, co pozwalało mu niszczyć nadlatujące pociski lub samoloty, a następnie zmieniać pozycję, aby uniknąć wykrycia przez wroga. Pierwsze prawdziwe ulepszenia w zakresie S-300 wprowadzono w latach 90., kiedy zasięg systemu podwoił się do około 120 mil. Mimo że obszar pokrycia był nadal mniejszy niż w przypadku S-200, pociski późniejszego systemu stanowiły mniej niż 1/4 rozmiaru ich podstawowych odpowiedników. Oznaczało to, że system mógł transportować pociski na dużą skalę między kluczowymi lokalizacjami, znacznie zwiększając zasięg, który obrona przeciwlotnicza mogła pokryć w danym czasie. S-200 zdegradowano do roli stacjonarnej, ponieważ pociski były skuteczne i szybkie na długim dystansie, ale bateria nie mogła się poruszać z powodu zbyt dużej wyrzutni. S-300 był systemem wysoce mobilnym, co czyniło go bardziej efektywnym w przypadku zmniejszonego zasięgu, poprawiając jednocześnie możliwości operacyjne wojska. Dzięki S-300 Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, a później Rosja, mogły zacząć przesuwać systemy w bardziej ofensywne, nie natomiast jedynie czysto defensywne pozycje. Mobilność systemu zapewniała mu znacznie lepszą ochronę niż jego poprzednikowi.
Być może największą zmianą było jednak przemodelowanie konstrukcji wyrzutni. S-300 PMU wprowadzona w latach 90. mogła wystrzeliwać wiele mniejszych i lżejszych pocisków w porównaniu do wcześniejszych wersji. Był to pierwszy tego typu system na świecie, ponieważ wszystkie dotychczasowe systemy obrony przeciwlotniczej miały jednorazowe wyrzutnie i cechowały się znacznym czasem przeładowania. To pozwoliło omawianemu dziś systemowi na znacznie lepszy czas reakcji na wykryte zagrożenia. Jeśli wróg przeprowadziłby atak na dużą skalę, ulepszony projekt PMU sprawiał, że bardziej prawdopodobne było, iż będzie on w stanie zapewnić wystarczającą obronę. Co więcej, atakujący falami wróg umożliwiłby systemowi obronnemu szybsze przeładowanie pocisków dzięki ułatwionemu transportowi i montażowi. Ulepszenia S-300 sprawiły, że mógł mu przeciwdziałać tylko wróg stosujący przytłaczającą siłę w ataku, któremu żaden inny system obronny nie dałby rady się oprzeć. W tamtym czasie pociski dalekiego zasięgu nie były wystarczająco skuteczne, a siły zbrojne nie miały przewagi liczebnej, aby przełamać wzmocnione systemy obrony przeciwlotniczej. Możliwość wystrzelenia wielu pocisków przeciwlotniczych oraz mobilność pozwalająca uniknąć triangulacji bez rozległej obserwacji uczyniły S-300 jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszym, tego typu systemem obronnym na świecie. W latach 90. Rosja była uważana za jeden z najlepiej chronionych przed atakami z powietrza krajów na świecie. S-300 pierwotnie opracowano w latach 80., a udoskonalono dopiero w latach 90. System przeszedł modyfikację, ale nowszą wersję S-400 wdrożono dopiero w 2007 roku. To oznacza, że S-300 to coraz bardziej starzejący się system, szczególnie w porównaniu do standardów modelu obrony przeciwrakietowej. Iran od dziesięcioleci planuje nabycie odpowiedniego systemu obrony przeciwlotniczej ze względu na długotrwały konflikt z Izraelem i Zachodem. Iran był jednak pod wpływem zachodnich sankcji przez cały ten okres, co doprowadziło do pewnych trudności. Próba zakupu kilku systemów S-300 rozpoczęła się już w roku 2000, ale Kreml wdrożył zakaz eksportu przynajmniej do Iranu. Podobną umowę zaproponowano w 2010 roku, gdy Iran był objęty mniej restrykcyjnymi sankcjami, a Rosja zaczęła zastępować rodzime zapasy nowszym S-400. Kreml znów odmówił sprzedaży S-300 Iranowi, ulegając presji Zachodu z powodu nałożonych na ten kraj sankcji. Umowa w końcu doszła do skutku w roku 2015. Irak kupił 4 systemy S-300 od Rosji. Przez ostatnie dekady S-300 były najbardziej zaawansowanymi systemami przeciwlotniczymi w służbie Iranu. Mimo to Izrael zdołał zniszczyć te systemy, używając F-35 i pocisków powietrze-ziemia. F-35 zaprojektowano pod koniec lat 80., co czyni go bronią współczesną dla S-300 przekazanych Iranowi w 2015 roku. Nowoczesne projekty pocisków były kluczowe w uzyskaniu przewagi nad systemem.
Obecny system S-300 jest nieodpowiedni w przypadku pocisków o wysokiej prędkości. S-300 używane przez Rosję, zwłaszcza w wojnie na Ukrainie, są ograniczone w działaniu, ponieważ rosyjskie systemy obrony przeciwlotniczej mają więcej warstw niż tylko S-300. Rosyjskie wojsko ma dostęp do wielu ulepszonych wersji S-300, w tym wspomnianego S-400 i baterii znacznie nowocześniejszych S-500, które zadebiutowały w 2021 roku. Iran, mając niewielką liczbę S-300 w porównaniu z ilością pocisków, które Izrael mógłby wystrzelić, początkowo nie miał realnych szans. Co gorsza, już wykazano, że S-300 są częściowo nieskuteczne nawet przeciwko systemom zaczepnym z ich własnej generacji. W 2022 roku bateria S-300 nie trafiła w wycofujący się izraelski F-16 po ataku na irańskie siły w Syrii. F-16 to platforma powietrzna, która wykazuje znacznie niższe możliwości w zakresie elektronicznej wojny. Teoretycznie F-16 powinien być łatwo eliminowany przez nowsze wersje S-300, które Iran posiadał w tamtym okresie. To jednak nie wszystko, ponieważ Iran to nie jedyny kraj, który ich używa. Rosja używa S-300 w wojnie przeciwko Ukrainie. To właśnie tam w pełni uwidoczniły się mankamenty tego systemu. W ciągu ostatnich 2,5 roku kilka raportów donosiło o ukraińskich atakach dalekiego zasięgu, które trafiały, a w większości przypadków niszczyły, rosyjskie S-300. To samo zdarzyło się na Ukrainie, która miała przyzwoity arsenał S-300, choć nieco starszych modeli z czasów, kiedy była krajem radzieckim. Nawet bardziej zaawansowane S-400 padły ofiarą ukraińskiej kontrofensywy. Miało to miejsce w momencie, gdy Ukraina nie posiadała nowoczesnych samolotów. F-16, które Ukraina ostatecznie otrzymała, zaczęły latać nad Ukrainą dopiero w sierpniu 2024 roku, mniej więcej 2,5 roku po rozpoczęciu wojny. W związku z tym nawet nieco starsze systemy obrony przeciwlotniczej przestały być skutecznym środkiem odstraszającym przed atakami dalekiego zasięgu. S-300, mające ponad 40 lat, wyraźnie zdradzają swój zaawansowany wiek. Wróćmy jednak do problemu Iranu. Bez rzeczywistych systemów obrony przeciwlotniczej pozostałych w kraju, rozległe systemy wojskowe i złoża Iranu nie mają faktycznej ochrony przed nalotami. To niebezpieczny precedens, zważywszy na posiadanie przez Izrael jednych z najbardziej zaawansowanych systemów broni dalekiego zasięgu na świecie, głównie dzięki znacznej pomocy ekonomicznej i wojskowej uzyskanej od Ameryki. Iran znajduje się w stanie praktycznie otwartej wojny z Izraelem od kilku miesięcy, ograniczając się tylko do mniejszych bitew. Możliwości wywierania przez Iran presji militarnej na Izrael mogą dobiegać końca. Od nasilenia konfliktu Hamas-Izrael Iran zdołał ukryć się za swoimi grupami zastępczymi w Syrii, Libanie i Jemenie. W ten sposób irańskie systemy obrony przeciwlotniczej stworzyły drugą warstwę ochrony. Grupy zastępcze nie posiadały znaczących zdolności obronnych. Bezkarnie atakowały na długie dystanse, licząc, że obecność cywilów powstrzyma Izrael od kontruderzenia. Oznaczało to, że Izrael atakował łatwiejsze cele, aby oszczędzić pociski i zminimalizować ryzyko utraty cennych samolotów.
Na skutek eskalacji ataków Iranu na Izrael, szczególnie kiedy Iran zaczynał bezpośrednio wystrzeliwać pociski na terytorium Izraela, stało się jasne, że pośrednie taktyki nie są już najlepszym sposobem na obronę Izraela. Usunięcie przez Izrael irańskich systemów obrony przeciwlotniczej wysłało jednoznaczny komunikat. Iran powinien wycofać się z dala od Izraela, zaprzestać ataków rakietowych i przestać finansować regionalne grupy paramilitarne. W innym przypadku Izrael planuje przeprowadzić bardziej destrukcyjne ataki na terytorium Iranu. Bez systemów S-300, które mogłyby pochłonąć pociski, droga izraelskiego ataku jest otwarta na kluczowe obiekty wojskowe Iranu, w tym obiekty do wzbogacania uranu budowane w ostatnich latach. Warto również zauważyć, że Izrael nie został szczególnie dotknięty rocznym atakiem ze strony pośredników finansowanych przez Iran. Przez ponad rok kraj ten odpierał atak rakietowy za atakiem praktycznie ze wszystkich możliwych stron. Większość rakiet dalekiego zasięgu nie trafiła do Izraela, a pozostałe szybko eliminowały amerykańskie i izraelskie służby. W przeciwieństwie do innych przypadków, atak na irańskie S-300 był bezpośrednim uderzeniem Izraela w Iran, powodując trudne do szybkiego usunięcia szkody, co potwierdza przewagę ofensywną Izraela nad Iranem. Poprzednie ataki Izraela miały podobny cel – testowanie i wyłączanie z użycia irańskich systemów obronnych. Wcześniejszy atak na baterię S-300 w Iranie przeprowadzono wyłącznie za pomocą dalekosiężnych pocisków balistycznych, nie natomiast samolotów. Zdjęcia satelitarne po ataku ukazały poważne zniszczenia terenu. Pociski balistyczne nie wymagały od izraelskich sił powietrznych wniknięcia w irańską przestrzeń powietrzną, co chroniło je przed systemami S-300. Krótszy zasięg pocisków balistycznych w porównaniu do F-35 oznaczał, że Izrael mógł atakować tylko cele znajdujące się bliżej swojego terytorium. Atak uznano jednak za co najmniej częściowo udany, biorąc pod uwagę, że był to pierwszy przypadek, kiedy Izrael zdecydował się przetestować obronę Iranu. Późniejszy atak na większą skalę bazował częściowo na wynikach tego testu. W przeciwieństwie do Rosji, Iran nie ma krajowego zapasu systemów obrony przeciwlotniczej. W ciągu ostatniej dekady Iran polegał na Rosji pod względem dostaw sprzętu i zaopatrzenia. Rosją jest jednak w stanie wojny z Ukrainą, przez co praktycznie nie ma możliwości, że przekaże swoje własne zapasy S-300. Z uwagi na fakt, że rosyjskie S-300 nie działają już tak dobrze na froncie ukraińskim, Rosja będzie potrzebować wielu bardziej zaawansowanych modeli S-400 i S-500. Sprawia to, że Rosja jeszcze mniej chętnie niż do tej pory podzieli się w najbliższym czasie swoją obroną z Iranem. Co to oznacza dla tych dwóch krajów? Podczas wojny na Ukrainie i konfliktu Izrael-Hamas, który skłonił Iran do działania przeciw Izraelowi, Rosja i Iran znalazły się w geopolitycznym konflikcie z Zachodem, głównie z NATO, jego najbliższymi sojusznikami oraz Izraelem.
Kraje te efektywnie wymieniały się sprzętem w zależności od możliwości produkcyjnych każdego z nich. Iran jest jednym z największych światowych producentów rakiet dalekiego zasięgu i dronów. Irańskie drony były często rozmieszczane z Rosji i używane do atakowania ukraińskiego wojska oraz strategicznych celów. Iran dostarczał również swoim współpracownikom w pobliżu Izraela praktycznie ten sam typ broni. Skala produkcji pocisków i dronów w Iranie może być porównywalna nawet z krajami zachodnimi. Izraelskie i natowskie systemy obrony przeciwlotniczej wystarczyłyby zestrzelić większość tych elementów wyposażenia z nieba. Iran prawdopodobnie stopniowo traci zapasy broni dalekiego zasięgu, głównie próbując daremnie zniechęcić Izrael przed agresywnymi działami przeciwko Hamasowi i zachodniemu brzegowi. Ciągłe ataki rakietowe irańskich sojuszników zmusiły Izrael i Stany Zjednoczone do odwetu. W pewnym sensie dostarczone przez Iran zapasy rakiet miały pewien cel. Jednak na tle osiągnięć Izraela może to nie być tak istotne, jak oczekiwał Iran. Możliwości Iranu w kwestii produkcji dronów są w dużej mierze zależne od wygórowanych cen, których kraj ten żąda od Rosji. Dron Shabib 136, często używany w Iranie i Rosji, kosztuje Iran od 20 do 50 tysięcy dolarów. Iran sprzedaje broń Rosji za zdumiewającą sumę 193 tysięcy dolarów. Mimo wysokich kosztów produkcji, Iran uzyskuje ponad 140 tysięcy dolarów z każdego drona sprzedanego Rosji. Jak Iran jest w stanie to zrobić? W ciągu ostatnich 2 lat Rosja desperacko potrzebowała większej ilości broni dalekiego zasięgu. W trakcie wojny na Ukrainie rosyjskie siły zbrojne, mimo przytłaczającej przewagi liczebnej na początku konfliktu, nie okazały się wystarczająco skuteczne, jeżeli chodzi o zwalczanie ukraińskich wojsk. Można to przypisać kilku czynnikom, z których najważniejszym jest brak zdolności adaptacyjnych ze strony Rosji. Jednym ze sposobów, w jaki Rosja konsekwentnie wywiera presję na Ukrainę, jest obecność długodystansowa. Ma ona dwie formy: artylerii i pocisków. Szacuje się, że Rosja i jej sojusznicy produkują około 3 razy więcej pocisków artyleryjskich niż kraje zachodnie. NATO wysyłało do Ukrainy około miliona pocisków rocznie, wykorzystując krajowe możliwości produkcyjne, natomiast Rosja ma potencjał wyprodukowania 3 milionów pocisków. Północna Korea dostarczała pociski artyleryjskie Rosji, szacunkowo od 500 tysięcy do 3 milionów pocisków w ciągu 6 miesięcy, liczą od końca 2023 roku. Szacuje się, że Rosja posiada największe zapasy wyrzutni artyleryjskich, w tym holowanej i samobieżnej artylerii. Rosyjskie systemy artyleryjskie są uważane za bardziej zaawansowane niż ich zachodnie odpowiedniki z większym zasięgiem lub wyższą szybkostrzelnością. Z drugiej strony Rosja bezwzględnie używa rakiet dalekiego zasięgu do ataków na Ukrainę, by odciąć ukraińskie siły zbrojne od linii frontu.
Przewaga Rosji w kwestii artylerii zmuszała Ukrainę do przyjęcia postawy defensywnej przez większość wojny. Pociski i wojskowe drony, które produkuje Rosja, są gorsze do irańskich. Rosja uzależniła się od irańskiego wsparcia w postaci nowoczesnych pocisków, dzięki którym może kontynuować atak. Zwiększające się zakupy pocisków przez Rosję od Iranu oznaczają, że Iran zyskuje fundusze na własne działania militarne wymierzone w Izrael. Trwać to będzie tylko, dopóki Iran i Rosja będą w stanie utrzymać swoje systemy obronne. Ofensywa Ukrainy pod Kurskiem przechyliła szalę zwycięstwa na jej stronę. Odpowiedź Rosji na inwazję w Kursku była znacznie opóźniona, prawdopodobnie z powodu ogromnego braku sprzętu i wyczerpania żołnierzy w całym kraju. W efekcie Rosja musiała nieznacznie zmienić kierunek swoich działań. Choć wciąż używała rakiet dalekiego zasięgu, musiała wzmocnić linię obronną głównie przez zwiększone użycie dostępnych systemów przeciwlotniczych. We wrześniu ukraińskie ataki dalekiego zasięgu na terytorium Rosji zwiększyły konieczność podjęcia takich działań. 10 września Ukraina przeprowadziła zmasowany atak dronami, którego celami były m.in. stolica Rosji, Moskwa oraz kluczowe obiekty wojskowe. Rosja po raz pierwszy w obronie była równoznaczna z Iranem, który został nagle odcięty od jednego z niewielu pozostałych źródeł dochodu. Iran eskaluje konflikty na Bliskim Wschodzie, by odwrócić uwagę Zachodu od wojny na Ukrainie i skierować ją na kryzys humanitarny w Izraelu i regionie. To może nie wystarczyć. Najnowszy atak Izraela wykorzystał samoloty F-35 od dekad uznawane za szczytowe osiągnięcie w kwestii myśliwców. Elastyczność i zdolności stealth samolotu pozwoliły Zachodowi zdominować niebo, pokazując swoją przydatność w wielu kolejnych mniejszych i większych starć. Samolot nie jest przeznaczony do transportu bomb, w tym pocisków powietrze-ziemia, zdolnych przebić się przez grube warstwy ziemi i betonu. Rozpoczyna się era bombowców stealth w Ameryce. Ogłoszono zamiennik dla bombowca stealth B-2. Nowy B-21 Raider zadebiutował w listopadzie 2023 roku, a amerykańskie siły powietrzne planują zastąpić 19 posiadanych B-2 200 B-21. Przekonanie co do wydajności B-21 pokazuje, że Stany Zjednoczone Ameryki uważają zdolność do uderzenia w dowolny cel naziemny, niezależnie od odległości zapewnianej mu ochrony, za kluczowy element nowoczesnej wojny. B-2 zostały skutecznie wykorzystane przez amerykańskie wojsko w Jemenie do rozbicia magazynów broni Houthi. F-35, najnowocześniejszy izraelski samolot zdolny do przenoszenia bomb, nie stanowi odpowiedniego uzupełnienia siły ognia kraju. Gdy B-21 wejdą do produkcji, Stany Zjednoczone Ameryki jako bliski sojusznik Izraela mogą być skłonne dostarczyć najnowsze bombowce stealth i skoordynować ich użycie przeciwko Iranowi. Izrael, używając F-35 przeciwko S-300, pokazuje możliwości nowoczesnego samolotu w starciu ze starzejącymi się systemami obrony przeciwlotniczej. Fakt, że Ameryka zyska dostęp do bardziej zaawansowanego bombowca stealth, znacznie zwiększający możliwości powietrze-ziemia, stanowi zagrożenie dla Iranu.
Jeśli Izrael dotychczas powstrzymywał Iran przy użyciu amerykańskiej broni poprzedniej generacji, to prawdopodobnie z projektami następnej generacji mógłby osiągnąć znacznie więcej. Zagrożenie to ma również stanowić dla Rosji sygnał do przebudzenia. W miarę trwania wojny na Ukrainie kraj szybko traci swoje geopolityczne wpływy i środki finansowania. Rosyjska gospodarka zaczęła praktycznie pochłaniać wszystkie branże kosztem sektora wojskowego i energetycznego, ale zyski da się zauważyć wyłącznie w krótkim okresie. Oznacza to, że Rosja prawdopodobnie wyczerpie możliwości wynagradzania Iranowi rakiet dalekiego zasięgu. Bez tej wymiany oba kraje mogą stracić znaczny potencjał ofensywny i defensywny. Zachód może wykorzystać osłabienie sojuszu, by go zniszczyć poprzez nałożenie surowszych sankcji. Jakie jest Twoje zdanie na temat rozwoju sytuacji między Izraelem a Iranem i jak wpłynie ona na Rosję? Daj nam znać w komentarzach pod filmem. Dziękujemy za uwagę. Warto sprawdzić, jak F-35 Lightning II zniszczył piratów Houthi lub obejrzeć inny film na kanale.